Kuba, chodź, trzymaj mi ten rower.
Proszę Państwa, jesteśmy na wyprawie Piękny Wschód.
Kuba, trzymaj mi ten rower.
Tutaj witamy
Ja przyczepię ten koszyk.
Poczekaj.
głównego uczestnika wyprawy Jurka ze Święciechowy, Kuba z Murkowa.
Trzymaj ten rower.
No a tu jestem ja, czyli Jarek.
A jeden poszedł na...
A jeden poszedł do klozetu.
Którego nie ma.
Przepraszamy, że tak późno włączamy kamerę, ale no niestety.
Dopiero się teraz ją odkopali.
Na wszystko nie ma czasu.
Dobra, dobra. Tak jest, dobrze, tak trzymaj się.
Fury, czas.
Dobra, cyk. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. No bo jak taką wódkę czuły, kurwa.
No, dobrze.
Tyle alkoholu czuły, no to się uciekły.
Tata ciebie też popryskać?
O, i to jest ten Mirek, który miał problemy
Srał.
Jelitowe miał.
jelitowe. Był pogadać ze zwierzętami. Tu nam zostało jeszcze teraz
Jeszcze nam tylko zostało 50 km.
niecałe 40 parę kilometrów. Damy radę.
When the sun shines on the mountains and the night is on the run, it's a new day, it's a new way, and I fly up to the sun. I can feel the morning sunlight, I can smell the newborn hay, I can hear God's voices calling on my golden skylight way. Una paloma blanca, I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca, over the mountains I fly. Yes, no one can take my freedom away. Once I had my share of Losing. Once they locked me on a chain. Yes, they tried to break my power. Oh, I still can feel the pain. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly. Yes, no one can take my freedom away.
No one can take my freedom away. When the sun shines on the mountains and the night is on the run, it's a new day, it's a new way, and I fly up to the sun. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly. Yes, no one can take my freedom away. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly. Yes, no one can take my freedom away.
Rudy ojciec, rudy dziadek, ruda kita, to jej spadek.
Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta, zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta, zielona ruda, czy na dole też? Ty jesteś ruda, ta, Na pewno ruda, ta zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta zielona ruda. Czy na dole też? Nie brunetki, nie blondynki, ja wolę rude. Kilka drinków, dobry bajer, to nie będzie trudne. Chociaż ludzie czasem mówią, że rude są wredne. Ja nie wierzę takim ludziom, ja nie wierzę w taki brednie.
Ja mam bardzo ważne pytanie. Czy taki kolor, co na górze, też na dole jest? Ja wypełnię to zadanie. Bajeruję rudą i tej prawdy wreszcie dowiem się.
Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta zielona ruda. Czy na dole też? Ty jesteś ruda, zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, zielona ruda. Czy na dole też?
Bom digi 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 bom digi duda. Na wojska polskiego mieszka ruda. Nie bądź paskuda, nie bądź maruda. Rozłóż swoje uda. Już polana ruda buda. Żołądkowa robi cuda. Dziś na pewno mi się uda sprawdzić, czy na dole ruda.
Jesteś sympatyczna, ty jesteś taka piękna. Kiedy widzę, jak się bujasz, jesteś tak ponętna. W tańcu włosy twe falują, nie mogę oderwać wzroku, bo ty jesteś taka ruda, są płomienie nawet w roku.
Ja mam bardzo ważne pytanie. Czy taki kolor, co na górze, też na dole jest? Ja wypełnię to zadanie. Bajeruję rudą i tej prawdy wreszcie dowiem się.
Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta zielona ruda. Czy na dole też? Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta zielona ruda. Czy na dole też? Ty jesteś ruda.
Czyli mieszkasz tylko z mamą.
Pozdrawiamy pana Henia.
Heniu, pomachaj, będziesz w telewizji. Co? Pomachaj mu tam. Pomachaj, będziesz w telewizji.
Nie, nie, to jest pierwsze nie. Ej, weź, to.
W TVN nie będziesz.
O kurwa, nie mam tego telewizora.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym niejedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość. I każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło, bo ja pragnę jej, bo pragnę jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na Dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
She sang yes, she sang yes. And the boys in the band at the hotel, they played it all over again, yeah. I knew it by heart in the morning, and her body was more than a friend. She sang yes, oh, she sang yes. Late at night, when the wind passes by like the touch of a skin, it will bring to my mind a song and the sweet smell of wine. She sang yes, oh Lord, she sang yes. She sang yes, I sang yes. And the boys in the band at the hotel, they played it all over again, yeah. I knew it by heart in the morning, and her body was more than a friend. She sang yes, oh Lord, she sang yes, she sang yes, we sang yes. And the boys in the band at the hotel, they played it all over again, yeah. I knew it by heart in the morning, and her body was more than a friend. She sang yes.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja.
Gdy nad nami niebo płacze, mokną twoje złote włosy. Piękny list spotkanie nasze, jak listonosz gdzieś unosi. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja. Nie ma takich jak my dwoje, nasza miłość się chwali. Nawet niebo się nie boi, nic nas przecież nie oddali. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja. Żono moja, serce moje.